Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Wszyscy znamy słowa zawarte w Piśmie Świętym, które opisują stworzenie świata. Pan Bóg stworzył piękny świat, dzień i noc, niebo i gwiazdy, wody i lądy, przepiękne rośliny i zwierzęta. Stworzył też pierwszych ludzi, Adama i Ewę. Postanowił więc Bóg posłać kogoś, kto ich wybawi, Zbawiciela. Ludzie nie mogli doczekać się dnia, w którym On przyjdzie. Wyciągali swe ręce ku niebu i wołali. Bóg nie zawiódł ludzi. Popatrzmy, co się wydarzyło. Był już prawie ranek, Gdy Maryja wstała, żadnego się cudu dziś nie spodziewała. Wtem w blasku promieni ujrzała anioła, który ją do siebie jak przyjaciel woła. I przemówił do niej ten anioł słowami: bądź błogosławiona między niewiastami, oto jest dla ciebie wesoła nowina. Już wkrótce urodzisz, Mario, swego syna. Jezusem, Synem Boga, będzie nazywany, a Józef twoim mężem i jego opiekunem wybrany. W końcu przemówiła Maria zaskoczona, lecz nie da się ukryć, że zadowolona. Chociaż mnie zdziwiła ta anielska mowa, to niech mi się stanie według Twego słowa. Tak się ludziom objawiła radosna nowina, że Bóg dla nich ześle jedynego Syna. Czas mijał powoli, Maryja czekała. Urodzić Jezusa już tak bardzo chciała. Wtem do domu Józef wszedł, nie kryjąc złości. Nasz cesarz zarządził spis całej ludności. Choć nie bardzo chcieli, było oczywiste, że muszą do miasta iść podpisać listę. Dobrze do tej drogi się przygotowali, na szczęście osiołka ze sobą zabrali. Maryja, nie mogąc iść o własnych siłach, na grzbiecie osiołka podróż tę spędziła. Gdy do Betlejem dotarli o zmroku, osioł nie mógł zrobić już żadnego kroku. Maryja i Józef też odpocząć chcieli, tylko kto im tutaj noclegu udzieli? Szukał Józef wszędzie i pytał każdego, lecz nigdzie nie było pokoju wolnego. Aż wreszcie dotarli do starej gospody, gdzie zmęczony osioł mógł się napić wody. Gospodarz im mówi: jest miejsce jedyne, gdzie w grodzie przy stajni ja trzymam zwierzynę. Józef się ucieszył, pięknie podziękował i w stajence miejsce dla nich przygotował. Zmęczona Maryja usiadła na sianie. Dobrze wiedziała, co się zaraz stanie. Jeszcze się z Józefem chwilkę pomodliła, po czym w tej stajence syna urodziła.
A Józef wzruszony wziął na ręce dziecię. Oto król i zbawca największy na świecie. Maryja z miłością na dziecko spojrzała. Jego imię Jezus, cicho powiedziała.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolędy wieją wiatry, szumią drzewa. Cały świat kolędy Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno w świecie
Gdzieś tam niedaleko pastuszkowie spali. Zmęczeni, bo długo owce wypasali. Nagle jeden krzyczy: zobaczcie, pasterze, bo w to, co ja widzę, nawet sam nie wierzę. Zobaczyli jasną gwiazdę nad Betlejem, lecz nie mogli wiedzieć, że tam się coś dzieje. Tak się tym zjawiskiem bardzo przestraszyli, że w ciasną gromadkę natychmiast się zbili. Ciemne niebo całe blaskiem pojaśniało i anioła postać zobaczyli całą. On do nich przemówił: czego się boicie? Właśnie się narodził Jezus, wasz Zbawiciel. Nadeszła dziś chwila tak oczekiwana. Idźcie do Betlejem, by przywitać Pana. Pasterze anielskiej rady posłuchali. Bez chwili namysłu w drogę się udali. I znowu na niebie ciemność nastąpiła, tylko gwiazda dla nich drogowskazem była. W gwiazdę byli wszyscy dokładnie wpatrzeni i mimo zmęczenia niezmiernie wzruszeni.
Jeden z nich powiedział, gwiazda się nie rusza, tam musi być miejsce narodzin Jezusa. Dotarli do groty, jak gwiazda wskazała. Radosna Maryja tam nad dzieckiem stała. Leżało niemowlę w pieluszce na sianie, tylko takie Józef mógł zrobić posłanie. Uklękli pasterze przy świętej rodzinie, stając się świadkami w tej ważnej godzinie. A Maryja z Józefem tylko spoglądali, jak pasterze pokłon ich dziecku składali. Gdy mędrcy ze wschodu gwiazdę zobaczyli, niezmiernie się z faktu tego ucieszyli. O tym wydarzeniu mówili prorocy, właśnie się Zbawiciel narodził tej nocy. Z podjęciem decyzji długo nie czekali. Do Jerozolimy w drogę się wybrali. Nocą było łatwo, bo gwiazda świeciła. Za to ich wyprawa w czasie dnia błądziła.
Mędrcy świata monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedz, gdzieś nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. O żłobie nieba tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Więc mędrcy do króla Heroda zdążają i władcę takimi słowami witają. Tu gdzieś na tej ziemi narodził się, Panie, król, który na tronie tego świata stanie. I od Ciebie właśnie dowiedzieć się chcemy, gdzie miejsce narodzin odnaleźć możemy. Idźcie do Betlejem, pokłon mu oddajcie, a w drodze powrotnej tu do mnie wracajcie. I gdzie on przebywa, wtedy mi powiecie. Też chciałbym przywitać matkę i jej dziecię. Herod się przestraszył. Mogę stracić władzę. Czy z takim problemem sam sobie poradzę?
Król Jerozolimy nagle stał się smutny, lecz diabeł obmyślił plan bardzo okrutny. Herodzie, gdy pragniesz zatrzymać swą władzę i dalej okrutnie panować na świecie, przyjmij moją sprytną i diabelską radę. Niechaj dziś w Betlejem zginie każde dziecię. Więc Herod posłuchał tej diabelskiej rady. Z dala słychać krzyki, płacz niewinnych dziatek. Za swe okrucieństwo nie unikniesz kary, wyrok sprawiedliwy dla zbolałych matek. Wtem w królewskim zamku postać się pojawia. Kosę trzyma w dłoni, złym głosem przemawia. Tak długo czekałam na nasze spotkanie, kara cię nie minie, okrutny tyranie. Litości nie chciałeś okazać nikomu. Giń więc, giń, umieraj u stóp swego tronu. A tymczasem mędrcy w drogę się udali, chociaż informacji żadnej nie dostali. Mając za wskazówkę tylko jedną gwiazdę, obok starej stajni zakończyli jazdę. Kiedy się znaleźli w ubogiej stajence, powitali Marię z dzieciątkiem na ręce. Pierwszy z nich powiedział: oto dla wielkiego króla ja przyniosłem złoto. Drugi przyniósł mirrę najwyższej jakości, która jest dla władców i osobistości. Trzeci miał kadzidło i gdy stanął w progu, unosił się zapach bardzo miły Bogu. Potem się modlili, głowy pochylali, za ten dar dla świata Bogu dziękowali. Na koniec swe oczy zwrócili do nieba. Teraz już z Jezusem pożegnać się trzeba. Pan Bóg się narodził, wszyscy się weselmy, tą radością wielką z innymi się dzielmy. Jasełka się kończą, wnet się rozejdziemy. Za waszą obecność pięknie dziękujemy.
Niech ta świeca symbolizująca Jezusa, światłość prawdziwą, przekazana na ręce pana dyrektora, oświeca dziś stół wigilijny. Niech przypomina, że Jezus potrafi rozproszyć największe ciemności, byśmy w codziennym życiu zawsze potrafili oddzielać światłość od ciemności, a dobro od zła. Byśmy mieli siłę, by wybierać dobro. Byśmy umieli przebaczać i przepraszać, uczyć się bezinteresowności na co dzień. Ciągle przyglądać się niebu, by zawsze świeciła gwiazda, by była znakiem, celem i drogowskazem.
Słowa z Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Narodzenie Jezusa w owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą w Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie ludzie gniazd wspólnego łamią chleby biblijne, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie.
Rozpoczynając tą wieczerzę wigilijną, chciałbym wraz z Wami pomodlić się i poprosić o błogosławieństwo dla nas wszystkich tutaj mieszkających, pracujących, dla Waszych rodzin, a potem udzielić Wam błogosławieństwa na ten czas i niech to błogosławieństwo będzie też takimi Bożymi życzeniami dla Was wszystkich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was, pozostanie na zawsze. Amen.
Zatem życzę udanej Wigilii. Wszystkiego najlepszego. Opłateczki mamy na stolikach. <laughs>